Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuch. I zaraz kurwa co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hopsasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma.
Siemaneczko, w konkursie z krwawymi alufelgami koszuleczkę wygrywa ten majster. <laughs> Także gratulujemy.
Ej, patrzcie, co się dzieje. <laughs> Łapka odbita i tego zmyć już nie można. <laughs> Skąd to się pobrało? Kurna, co to? Tu jak pochlapane przez deszcz. <laughs> Łapami i już nie schodzi. <laughs> Już nie schodzi. A zobaczcie tu, co się zrobiło. <laughs> Kurwa, moja szpachla. Dlaczego to tak się zrobiło? Raz. I dwa. O, za głębokie, nie chce się zaszpachlować. Trzeba to zaszpachlować, bo woda stoi. Finiszem przeciągniesz, będzie luks. Odeszła, <laughs> kurwa, od dachu. Dobrze jest. Także tak. Patent na taki element to majster ma taki. <laughs> Kurbo, oszalał. Dawaj pan Pudziana tutaj. Trzeba tam elegancko wstrzyknąć. Teraz, kurwa, dociśnij paluszkiem. Będzie trzymać. <laughs> Nie trzyma się. No kurwa, nie trzyma się, co jest? No patrzcie, luks się trzyma. <laughs> Trzeba jeszcze tutaj troszkę zalać towarem. O kurwa. Zalać jeszcze towarem, żeby wyrównać dołeczek. O kurwa, się wypalił kolor już. <laughs> Inny kolor już jest. <laughs> Co to się porobiło? No ale i tam. Panie Luks, prawie nie widać, że było coś robione.
No bardzo dobra robota.